Dzień dobry. Mało jest osób, które nie lubią serników, chociaż w mojej rodzinie znam taką osobę, która zje, ale nie przepada za sernikami. W odróżnieniu ode mnie, lubię każde serniki. I mam tych przepisów chyba kilkanaście, nawet nie przesadzając, ale do jednego wracam bardzo często. Mam ten przepis bardzo, bardzo długo i moim zdaniem jest to jeden z najlepszych serników. I może ten sernik nie jest żadną nowością, ale uznałam, że warto, żeby ten przepis był również na moim kanale. Wykonuje się go dosyć szybko i smakuje naprawdę za każdym razem bardzo dobrze. Więc dzisiaj będziemy robić sernik z brzoskwiniami. Ja będę taki sernik piekła na blaszce trzydzieści siedem na dwadzieścia cztery centymetry. Jest wyłożony papierem do pieczenia. Szklanka u mnie ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Właściwie ja używam takich kubeczków dwustu pięćdziesięciomililitrowych, mam różne rozmiary. I co będziemy potrzebować? Więc najpierw na ciasto. Mam tutaj wszystkie składniki na ciasto w tej misce. I jest tutaj dwieście pięćdziesiąt gram masła lub margaryny, ale ja do tego spodu, do tego kruchego ciasta lubię margarynę i zazwyczaj nie robię na maśle. Dodatkowo od trzech do pięciu łyżek cukru. Ja tu wsypałam trzy łyżki, pięć żółtek. Białka trzeba odłożyć, białka mam tu, tylko musicie pilnować, żeby do białka nic nie wam nie wpadło i żeby białko było bez odrobiny żółtka, bo ciężko się wtedy ubija. Do tego trzy szklanki mąki, przesianej mąki, trzy płaskie łyżeczki proszku do pieczenia i masa serowa. jeden kilogram twarogu, najlepszy jest twaróg w kostce, taki do zmielenia, ale może być też gęsty i dobrej jakości z wiaderka. Twaróg. Czasami kupuję twaróg taki, który obowiązkowo trzeba zmielić. Ale do tego sernika, jeżeli kupicie taki w kostce twaróg, i który on jest bardzo miękki, to ja w zasadzie go nie mielę. Tak czasami trochę tłuczkiem do ziemniaków, y, go rozdrobnię i on jest, zobaczcie, on jest bardzo mięciutki i w tym serniku to nie przeszkadza. Oczywiście do innych serników mielę zawsze. Ale oczywiście możecie zmielić, wtedy będzie struktura bardziej gładsza. Dwa całe jajka, dwa jasne budynie. U mnie dzisiaj jest jeden waniliowy, jeden śmietankowy, ale to różnie bywa. Czasami są dwa śmietankowe, czasami dwa waniliowe. dwieście pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. I do masy serowej dodaję zawsze masło.
U mnie tutaj jest kostka, ale u mnie kostka ma, proszę zobaczyć, dwieście pięćdziesiąt gramów. Niecała szklanka cukru, to również do smaku. Jeżeli nie lubicie bardzo słodkich serników, to możecie dodać trochę mniej, na przykład pół szklanki. I cukier wanilinowy. Jeżeli byście mieli cukier waniliowy, to on by jeszcze smakował ten sernik jeszcze lepiej. I teraz odłożone pięć białek i niecała szklanka cukru, zwykłego cukru. I teraz jeszcze co do białek. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale białka najlepiej ubija się w metalowej misce albo w szklanej. I jak sama nazwa mówi, jest to sernik z brzoskwiniami, więc będziemy potrzebować brzoskwinie w puszce. Mam tu przygotowane dwie puszki, ale to zobaczymy, ile dodam jeszcze. To w trakcie, później już na końcu. I opcjonalnie ja dodaję rodzynki do środka. Wiem, że nie wszyscy lubią, więc można rodzynki pominąć. I opcjonalnie cukier puder już później do posypania sernika. Białka idą do lodówki, bo one zimne lepiej się ubijają. A my teraz wymieszamy wszystko na ciasto. Wszystko ręcznie wyrabiam, dlatego że później jedną część wykładam na blaszkę i wkładam do lodówki na jakieś pół godziny, godzinę, a drugą część wkładam do zamrażarki i w tym czasie się schłodzi i ciasto wychodzi kruche. I teraz musimy dobrze połączyć wszystkie składniki. I teraz zobaczcie, ciasto jest fajnie wyrobione. I ja dzielę to na jedną trzecią, tak mniej więcej, i na dwie trzecie. Może tu jeszcze trochę dołożę. O, jeszcze trochę. I teraz to ciasto rozpłaszczam i wkładam do woreczka i wkładam do zamrażarki. Jak rozpłaszczycie, to szybciej zmrozi się. A pozostałą część ciasta rozłożymy na dno. Ja tu, ja tutaj odrywam takie kawałki i tak jedni wałkują, a mi tak szczerze, to mi się wałkować nie bardzo chce. Na razie tyle, tyle zostawię, zobaczymy, jeżeli będzie potrzeba, to dołożymy jeszcze. No i rozprowadzamy po dnie. Ja to robię palcami. Jeżeli później jest dół nierówny, to nie ma w ogóle znaczenia, a wręcz bym powiedziała, że nawet to fajnie wygląda, jak spód jest taki właśnie nie z linijki.
Tak jak mniejszy kawałek ciasta będzie w zamrażarce godzinę, to to wyłożone idzie do lodówki na godzinę. Oczywiście, jeżeli nie macie czasu po godzinie to wyrobić, to jeżeli będzie półtorej godziny, czy nawet dwie godziny w lodówce i zamrażarce, to też się nic nie stanie, jedynie zamrażarki, zamrażarki może będzie trochę ciężej Wam zetrzeć, ale to wystarczy, żeby wyłożyć na zewnątrz i po pięciu do dziesięciu minutach nadaje się do starcia. U mnie już godzina, a może trochę więcej minęła, więc teraz bierzemy się za wymieszanie masy serowej. To też jest bardzo proste, bardzo łatwe i bardzo szybkie. Pierwsze co to wkładam całą kostkę, <clears throat> przepraszam, masła do misy miksera. Dodaję do tego cukier. Dodaję do tego cukier u mnie wanilinowy. U mnie dzisiaj bardzo wietrznie są pozamykane okna, ale możliwe, że będziecie to słyszeć, że trochę wiatr przenika przez okna. No ale dobra, wracajmy do przepisu. I teraz my to będziemy trochę wymieszamy. Jakieś parę minut. Ja najpierw dałam na wolne obroty, żeby cukier mi nie latał po całej kuchni. No i teraz trochę większe obroty. I to chwilkę ubijemy, dosłownie dwie trzy minuty. Teraz ja tu wyłączę, bo masło ma taką tendencję, jak się ubija, że szybciej, że się osadza na ściankach miksera, więc trochę pomogę. Ale już zamykam i będziemy dodawać pozostałe składniki. Więc ja dodaję, ja zaczynam od sera twarogowego. Tak jak mówiłam, ja tego sera nie będę mieliła. On, proszę zobaczyć, on się rozchodzi i to naprawdę, proszę mi uwierzyć, nie przeszkadza w tym serniku. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli bardzo twardy ser, no to trzeba go zmielić. Dodaję jedno całe jajko i dodam, ups, dodam jeden proszek, jeden budyń proszku. I teraz do tej masy dodam rodzynki. Ja tutaj dałam dwie garści rodzynek. Możecie te rodzynki wcześniej namoczyć, później odcedzić i dodać, ale ja je nie moczę. Tylko wsypuję od razu tak i one pod wpływem wilgotności, wilgotności sera, one napęcznieją i są dobre. Oczywiście możecie dodać więcej rodzynek, możecie nie dodawać wcale. I teraz pokroimy brzoskwinie.
I tak, moi drodzy, możecie dodać, jeżeli są tak pokrojone jak u mnie, to możecie w całości je dodać, bo one są, widać, że bardzo drobne, ale ja nie lubię, jak one później po upieczeniu, jak ja kroję, to czasami tak się zdarzało, że te brzoskwinie, one się tak wychodziły w całości, więc ja wolę je pokroić w mniejsze kawałki. Teraz myślałam, że może jedna mi starczy puszka, ale wydaje mi się, że skroję dwie. I widzicie, w tej drugiej puszce są znacznie większe brzoskwinie, więc takie całe położenie położone na cieście, one by mogły później przy krojeniu trochę przeszkadzać. I teraz ubijemy białka. Ja przerzuciłam masę serową do miski obok, a tą mi- miskę miksera umyłam dobrze z płynem. Musicie uważać, żeby nie było tu ani grama pozostałej tej masy i żeby był dobrze odtłuszczony. No i oczywiście, żeby było suche, bez, bez wody. Czyli ja to umyłam z płynem i teraz zmieniłam końcówkę białka z lodówki. Przerzucam do misy miksera. Oczywiście możecie to ubić też mikserem ręcznym. Ja nie podawałam, że będziemy soli do, doda-, y, potrzebować, ale ja zawsze dodaję taką szczyptę soli do białka, że ono się wtedy prawdopodobnie lepiej ubija. No i teraz zamkniemy i trochę ubijemy ją z dwie minuty, tak żeby się spieniła i później dodamy cukier. Najpierw na wolniejszych obrotach i później zwiększymy na szybsze. I w tym momencie ja trochę zmniejszę obroty, bo jakbyśmy sypali na takich obrotach z odkrytą misą, to by nam po całej kuchni cukier latał. No i to wsypiemy. Ja wsypuję całość. No i teraz musimy ubić na sztywno. I zwiększam obroty. Zobaczcie, na sztywno, pięknie, ładnie. Zobaczcie, sztywno, pięknie. I teraz bierzemy się do szykowania do pieczenia. A i zapomniałam powiedzieć, piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół. Już powinien być włączony. I teraz ściągam te klipsy. Ciasto ładnie schłodzone jest. I teraz wykładamy masę serową. Wyrównamy.
I teraz wykładamy na to brzoskwinie pokrojone. Lekko te brzoskwinie wciśniemy w sernik, no i rozłożymy bardziej równo. U mnie jest sporo tych brzoskwiń, ale śmiało możecie dodać mniej, jeżeli akurat na przykład byście nie mieli w domu. I teraz na to kładziemy ubite białka. Zobaczcie, jakie sztywna jest piana. Dobra, to jest też zrobione. Znaczy, no nie zupełnie, bo trzeba jeszcze rozprowadzić. I teraz wyciągnęłam y, ciasto. Jeżeli zrobicie ciasto z y, masła, to ono Wam bardziej stwardnieje niż z margaryny. U mnie jest akurat takie do starcia. Możecie ścierać tak jak ja bezpośrednio na ciasto, a możecie zetrzeć to na talerz i później przysypać. Dla mnie tak jest wygodniej. Mamy już ciasto rozstarte, trochę tylko porozkładam. I wkładamy do piekarnika, tak jak wspominałam wcześniej, nagrzanego sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół i pieczemy około godziny. Ale każdy piekarnik inaczej piecze, więc może to być godzina, może być godzina dwadzieścia minut. Nie sądzę, żeby Wam się upiekło w czasie krótszym niż godzinę. Musicie od czasu do czasu sprawdzić patyczkiem. Jeżeli patyczek będzie mokry, ale nie oblepiony ciastem, to on jest dobry, już upieczony. Ale jeżeli zobaczycie, że jest oblepiony tak surowo ciastem, serniki serem, no to jeszcze musicie go włożyć. Ale jeżeli Wam zacznie przypiekać z góry, to musicie przykryć albo folią aluminiową, albo papierem do pieczenia. A przy okazji, jeżeli macie piekarnik, który Wam przypala od dołu, to dwadzieścia minut po wstawieniu ciasta do piekarnika podstawcie pod tą kratkę szeroką blaszkę z wodą i tak pieczcie. Tylko trzeba sprawdzić, żeby woda, jak woda wyparuje, to trzeba dolewać i ciasto Wam nie przypiecze się z, spod spodu. No więc wkładamy do piekarnika i pieczemy. I zobaczcie, ładnie wyrósł. No trochę tu na brzegach się przypiekł, nim, nim zdążyłam zauważyć i przykryć. I teraz zobaczymy, jak wygląda nasz sernik. I zobaczcie, jest mokry, ale nie jest oblepiony ciastem.
U mnie się piekł godzinę. I teraz musi dobrze wystygnąć, czyli u mnie stygnie na zewnątrz, a później jeszcze wkładam do lodówki. Sernik już swoje odstał w lodówce. No, tak jak mówiłam, zostawiam go na blacie, na kratce, żeby wystygł, a później z całą blaszką wkładam do lodówki mniej więcej na całą noc. I później przed krojeniem wyciągam go na jakieś dziesięć piętnaście minut na zewnątrz, bo wtedy ciasto kruche robi się trochę miększe i nie kruszy się tak podczas krojenia. To ciasto wyciągnęłam jakieś pięć minut wcześniej. I teraz muszę Wam się przyznać, że próbowaliśmy go, jest wyśmienite. Widzicie, że tutaj lekko było przypieczone, ja to mocniej przypieczone ściągnęłam. Za późno zobaczyłam, że ciasto zaczyna się przypiekać od góry, ale to nie ma znaczenia. Oprószę cukrem pudrem i nie będzie straszyć lekkim przypieczeniem. Aby ciasto nam się kroiło dobrze, nóż namoczyłam we wrzącej wodzie i wytarłam. I będziemy kroić. I zobaczycie, jak wygląda. O, tutaj teraz będzie widać, jak wygląda w środku. Pianka jest bardzo fajnie zachowana. Pod spodem nie jest spalony. Tak jak mówiłam, u mnie piekło się to y, godzinę, równo godzinę. No i oczywiście będziemy próbować. Ja odkroję ten bok. I zobaczcie, w smaku jest przepyszne. Piekę ten sernik, myślę, że śmiało trzydzieści lat. Robię różne serniki od czasu do czasu, ale ten zawsze powraca i ten smakuje według mnie najlepiej. Więc jeśli nie masz sprawdzonego przepisu na sernik z brzoskwiniami, to zachęcam do wypróbowania tego. A nawet jeśli masz swój przepis na sernik z brzoskwiniami, to również zachęcam do wypróbowania mojego. Więc moi kochani, róbcie i cieszcie się dobrym smakiem. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Będę Wam bardzo wdzięczna za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, za każde udostępnienie, ale również za każde podbicie. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!